Witam Was na kanale TINYWORLD. Dziś w roli głównej wystąpią boczniaki z warzywami, dodatkiem będzie czerwona soczewica i ryż. Zapraszam do oglądania. Pół szklanki czerwonej soczewicy dokładnie płuczę w zimnej wodzie i gotuję do miękkości w lekko osolonej wodzie. Obieram i kroję jedną małą cebulę w małe kawałki i podsmażam na trzech łyżkach oleju słonecznikowego. Do zeszklonej cebuli dokładam czterysta pięćdziesiąt gramów mieszanki chińskiej mrożonej z grzybami mun. czterysta gramów boczniaków dokładnie płuczę pod bieżącą wodą i odkładam na sito do odsączenia. Plastikowy pojemnik po grzybach wykorzystam do robienia rozsad warzyw lub kwiatów. Odsączone boczniaki kroję w niezbyt małe kawałeczki. W międzyczasie moja soczewica już się ugotowała, więc odcedzam ją na durszlaku. Warzywa również straciły swoją surowość, więc zsuwam je na bok patelni, a na puste miejsce przekładam boczniaki. Dodaję płaską łyżeczkę soli, dwie łyżki oleju słonecznikowego i dwie łyżki sosu sojowego. Wszystko ze sobą mieszam, tak aby połączyły się smaki. Dodaję pół szklanki słodkiej śmietanki trzydziestki, mały kawałeczek papryczki piri piri. Jeszcze raz wszystko dokładnie mieszam, przykrywam pokrywką i duszę około dziesięć minut. Jako bazę węglowodanową do podania potrawki użyję takiej mieszanki ryżu z warzywami. Tak oto prezentuje się gotowe danie. Ta potrawka z boczniakami, bo tak ją nazywam, jest fajną y, propozycją obiadu na dwa trzy dni, bo świetnie nadaje się do odgrzewania. Można ją podawać y, z różnymi rodzajami kasz, z makaronem, czy tak jak ja właśnie to zrobiłam, z ryżem. Dziękuję Wam, że byliście dzisiaj ze mną. Zapraszam Was do subskrybowania kanału. Jeśli podoba Wam się to, co robię i chcielibyście, by kanał się rozwijał, możecie wesprzeć mnie finansowo. W tym celu w opisie filmu umieściłam numer konta bankowego, na które możecie robić przelewy. Każda złotówka się liczy. Co ważne, trzeba dodać dopisek w tytule przelewu darowizna. Do zobaczenia w następnym filmie.